Odkryj świat zajebistości, a Qusim cię ugości w tym kwadratowym świecie, gdzie nie ma zwykłych gości. Z kościotrupa lecą kości, gdy Qusim wjeżdża z mieczem. Wiesz, o czym mówię, zmienia się pogoda nad meczem.
W sumie z nami?
Tak, w sumie znam. Czekaj, tu w tych drzewach. Jedno mówisz, że w drzewie znalazłeś, tak?
Nie. Właśnie mi się wydaje, że musi być gdzieś w drzewie.
Dobra, to czekaj, to wchodzę na drzewo.
Tak mi się zdaje, wiesz, że...
Dobra, tutaj nie ma.
Użytkownik Suka, znajdziecie go na YouTubie. A nie niszcz tych liści, lol.
I tak tu już nie wrócimy.
Wiem, ale... Huh. Ty, no nie widzę, nie?
Nie ma tutaj nic. Żadnej skrzyni tutaj nie będzie.
Ale musi być, ty. Dawaj, dawaj X-raya ściągaj ten. <laughs>
<laughs>
No nie widzę, nie widzę. <sighs>
Ja sobie jeszcze raz przejdę to, gdzie żeś mnie kurwa zepchnął.
Ja jestem pewien, że tu gdzieś to musi być.
Dobra, stary, idziemy. Nie będziemy marnować czasu.
A ja jestem ciekaw, po co mieliśmy tam wskoczyć na górę?
Gdzie? Gdzie na górę? Powiedz mi.
Tu! To trzeba było wskoczyć na samą górę.
No ja wskoczyłem.
A nie, czekaj, nie trzeba było na samą.
Nie ma tam dalej w tej.
Tu nic nie ma!
No, nie ma. Dobra, nie szukaj tak w ten sposób, bo to nie gra jest.
<sighs> No nie wiem, stary, no nie wiem. Jeszcze tutaj tego nie przeszukaliśmy w tych kamieniach, może coś jest.
Dobra, chodź. Dobra, jeszcze raz przebiegnę. Tu nic. Tu nic. Tam na górze też raczej nic. Tu te kamienie pod wodą, no tu już była jedna skrzynka.
A właśnie, może tutaj pod wodą będzie gdzieś druga.
Ale nie możemy niszczyć żadnych bloków.
Ale może tu jest jeszcze tak chamsko ukryta druga, rozumiesz?
No może. Marnujemy odcinek, wiesz o tym. Czas. A może tutaj... Ej! A może tu w tym wodospadzie jest?
W tych wodospadzie nie ma.
Nie ufaj nikomu. A zwłaszcza twórcy mapy. Dobra, w tym nie ma. Jeszcze był jeden wodospad, czekaj. Oh, fuck this system, trzeba do niego wejść. Dobra, stary, zostawmy ten... Ej!
Dobra, pieprzyć to nie.
Podzielimy te odcinki na kilka części, nie?
O.
Bo to będzie długa mapka.
Dobra, dawaj.
Dawaj dalej.
Wracamy.
Minecart. Spierdalaj mi z drogi, kurwa!
<laughs>
Ja pier... I zepsuł mi wszystko.
Frajer. Dobra.
Dobra, następny.
Lecimy.
A co tu są pozamykane te? Że on to kończy, tak?
Challenge 9, coming soon. Aha! Że to jeszcze nie jest zrobione. Dobra, no to chodź, idziemy.
Aha, to chyba jeden tylko ten. To w takim razie chyba jeden odcinek będzie, jak to nie jest skończone. Nie niszcz mi żadnych z tych, bo ja jadę.
Albo
Wiedziałem, że to zrobisz.
Frajer. Wiedziałem, że nie jedziesz. Wiedziałem.
A i to jest prawie to samo co tam. Dobra, idziemy.
Idź, idź.
Fajnie. <laughs> Tutaj patrz, czy nie ma skrzyni, nie?
Wiem, wiem. Mi się wydaje, że w ścianie gdzieś było. O Jezu, kaktusy! Ah, fuck.
O, to będzie ciężkie, stary.
To będzie trudne, więc dlatego myślę, że jednak lepiej to podzielić na party.
Skacz, skacz. Spokojnie.
Dobra, ja dałem radę, checkpoint od razu.
Dobra, ja też dałem radę. No kurde, stary, no proszę, przecież ja ci już nic nie zrobiłem.
Ale o co ci chodzi?
Zrzuciłeś mnie.
Nie zrzuciłem cię, to kaktus tak zrzuca. Ej, gdzie teraz?
Nie oszukaj system, bo tu pisze <laughs> the ladder, nie?
A, tu jest, tu jest. Ej, no! Przesuń się, przesuń się.
No jestem na rogu.
Jest. Czekaj, checkpointa ci otwieram, a ty szukaj pod domkami, czy nie ma tych skrzyń. Albo dobra, potem poszukamy. Póki co jedziemy. To.
Teraz sobie uświadomiłem, że jestem chujowy w parkurach.
<laughs>
Aha.
Dobra, tu nic nie widzę. Dobra, pójdę po checkpoincie. Checkpoint. Jezu, to taki krzyk, jak ci taka twarz wyskakuje. Twarz!
<laughs> Ja podkładałem dubbing.
Aha, no tak, ty masz taki damski głos. <laughs>
No kurde! Zasrany autorzy tej mapy!
Jezu. Spokojnie. Fuck! I ściągnę znowu.
Nie!
A jak tak skaczę i ten, to nic, ale jeżeli już dodam swój krzyk, to już ścina.
Panie, wypierdol to kurwy nazimować! Bremu troll chce to zrobić.
Co?
Chcesz wskoczyć od razu na to?
Mhm.
A Bremu troll!
Fuck!
Dawaj, teraz tutaj wskocz na to, będzie ci łatwiej od razu. Tu. Nie oszukujesz tak bardzo.
To nie było oszukiwanie przecież.
Jakie?
O, dobra, tutaj jest, od razu widzę skrzynka.
To było oszukiwanie Bremu.
To nie było oszukiwanie, kolego, to było <laughs> strollowanie mapy. Bo ja jej ani nie zniszczyłem, ani nic. Fucking! A tutaj rzeczywiście można z tego wskoczyć na to. Fuck!
Dobra, wskoczyłem. Gdy...
Idź, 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 idź! Gdzie? Fuck!
Otworzyć ci checkpoint?
Możesz. A ja jeszcze spróbuję sobie.
LOL!
Kurwa.
What the fuck? Ty, stary, gdzie... Patrz, tu wskakujesz i co teraz? Nie mów, że na te kaktusy.
Mhm.
Fuck! Chujowe.
Spokojnie, zaraz ci otworzę checkpointa. Spoko. Tam jest skrzynia w wodzie, więc zaraz tam pójdę. Dobra, idę po skrzynię. Mam już dwa diamenty.
Wiesz, co mnie teraz zdziwiło?
Co?
No bulwers, ty.
No Bulvers?
Spadł, spadł i... Dobra, pójdę po skrzynię, ty jakby nigdy nic.
Tak? Qusim, to patrz na mnie, stój, stój.
Nie, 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 nie! Nie teraz!
Patrz, stój, patrz! Dziękuję. <laughs>
A to jest oszukiwanie, ty.
To nie jest oszukiwanie.
To jest bugi ma...
To jest niedopracowana mapka, no, kolego.
Nie nasza wina.
Dobra. Czy tutaj też tak można? O. Lol. Lol? Stage 3, 7. <laughs> Okej.
Fajnie.
Aha. Czy tutaj były rozwalone drzwi? Tak mi się wydaje, że tak. Aha.
Tak, tu się rozwaliły drzwi.
No ale no cóż, trudno.
Nie nasza wina.
Ja nic nie rozwalałem szczerze, więc...
Wiem, widziałem.
Wiem, widziałem. <laughs>
Spokojnie, Qusim. Pamiętaj, co mówił doktor. Doktor.
Bez nerwów. Bez nerwów, bo ci padnie coś.
Znowuż na te chujowe kaktusy?
Dasz radę, Qusim, dasz radę.
Ja też byłem sprytnie. To nie jest przechodzenie mapki!
Jest. Przesuń się.
Ile masz diamentów?
Ile mam diamentów? 11. Na tej mapie, tutaj mam już 3. Na tej mapce. Fuck! Fuck, tutaj się tak nie da tego <laughs> szczytować.
Serio?
Mhm. A wiesz, co zrobię?
Nie troluj mapy.
Nie, ja nie troluję mapy, ja po prostu ją przechodzę.
Na swój sposób.
Dziękuję.
A tu się nie da od razu wskoczyć na te drabinki? Tak, patrz, wskoczyłem!
Gdzie?
Patrz, ale gówno. Tu, patrz, z tej drabinki od razu można skoczyć na te. A nie na kaktus i na drabinki.
Tak?
Tak, autor chyba robił to...
Ale powiem tobie, że tam musi być jeszcze jeden diament, bo tutaj były dwa i tam były dwa ukryte.
Czekaj, tutaj nigdzie nie ma?
Tutaj nie. Tutaj były trzy, tutaj zdobyłem na tej mapce 5, więc nawet na pierwszej chyba nie wzięliśmy naszej nagrody, czyli te diamenty.
Czyli na pierwszej mapie były dwa, tak?
Tak, jeszcze plus dwa, a na tej drugiej był jeszcze jeden. Więc tutaj widzę, że już skończyliśmy, dlatego...
Ej! Skrzynka! Diament!
Jest?
Tak.
O kurwa, widzisz.
Mam, dam ci zaraz.
Spoko, no widzisz.
Masz.
Ale nie wyjdziemy. A nie, wyjdziemy.
Masz, za tobą tam leży. Cześć, tutaj.
Dobra, czyli jeszcze jeden tutaj musi... Czekaj chwilę. Jaki troll! Jaki troll mapki!
On tu robi, widzę, dużo tych. Snow tu będzie.
A. Widzisz gdzieś tutaj jeszcze?
Szukam. Niestety moim oczom nie ukazuje się nic, co by mogło być... No to chyba...
No nie widzę. Ale pamiętaj, a z którego ty żeś to wziął?
Co?
Z tej wody takiej...
Tu. Tu był ten diament.
Aha. Aha. No widzę. A to jest w ogóle jakieś...
Coming soon.
Sun.
Jaki troll.
Dobra, ej, chodź sobie, pójdziemy po nagrodę tutaj, co?
A tu dlaczego tutaj nagroda jest?
Tutaj po prostu nie wzięliśmy naszej nagrody, wiesz? <laughs> W tej pierwszej.
Dlaczego? Przecież wszystko wzięliśmy.
No nie wzięliśmy tylko 3 ukryte diamenty, a nie wzięliśmy naszej nagrody.
Here's your reward. Masz te diamenty?
Nie, ja ci wszystkie oddałem.
No to w takim razie tu są jeszcze dwie ukryte skrzynie. Szukamy.
Tutaj nie ma. Dobra, tutaj.
Gdzie? Nie ma. Może w Checkpoint Hall nie ma?
Patrz, jakaś skrzynia jest na końcu.
Tu jest jakaś skrzynia, kurwa, tu na pewno jest. Na pewno jest diament.
Widzisz, mam.
Daj, daj go.
Masz, w skrzyni jest.
15 będzie. Dobra. I gdzieś jeszcze jeden diament musi tutaj być.
Bo 5 jest na każdy pokój.
Ja uważam, że on jest gdzieś na górze.
Myślisz? Na game modzie.
Tak.
Znajdź go.
Zobacz. Tu jest jakaś skrzynia, ale już jest wykorzystana.
Ej, a co tu jest taka... Aha, dobra.
Te skrzynie mogą się dobrze komponować z glowstone'em, wiesz?
Nie, to od razu poznasz. Zobacz, patrz, wstawimy skrzynię na próbę. Czekaj, ja sobie dam... Mogę sobie dać Human Itemsem? O, mogę, dobra. Patrz. Wstawimy w glowstone skrzynię. Patrz, jak się różni. Widzisz?
Czekaj, trollu. A mnie się wydaje, że będzie gdzieś tutaj na początku też. I my to ominęliśmy.
Ej, a może tam na samym spawnie jest?
Nie, a chociaż.
Patrz, ej, stary, chodź za mną, szybko!
Czekaj, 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 jeszcze zobaczę. Jest tutaj skrzynia jakaś, a nie ma tutaj diamenta.
Chodź za mną.
Chwila, chwila. Dobra, czekaj. Lecę.
I uwaga.
Gdzie ty jesteś?
Na spawnie i... Czekaj, tutaj... Nie ma. Tu. Tutaj jest to. To jest to.
W ścianie, w podłodze?
W ścianie, w podłodze, pod skrzyniami też nie.
Za ogniem jakimś.
Tu nie ma ognia. Dobra, stary, to chyba na tyle.
Dawaj, szukamy jeszcze, no.
Nie ma tego diamentu, może sobie go ubzdurałeś.
Nie obsrałem sobie, jeszcze musi być jeden tutaj, nie? Pewnie widzowie nas opieprzą, że o, był tutaj.
No to oni nas opieprzą. Dawaj, idziemy dalej. Dobra, kończymy.
Jak to dalej? Już jest koniec, kolego, raczej.
No to kończymy.
Tu nie ma. Ja się tak łatwo nie poddam. Tu nie ma.
Ja pierdzielę nie... Ja...
Dobra, czyli skoro tutaj nie ma, to ta skrzynia musi być gdzieś... No mi się wydaje, że ona gdzieś na górze jest, wiesz? Tak mi się zdaje.
Nie widzę jej tutaj nigdzie.
A na samym dole tutaj w tym pomieszczeniu? Tutaj jest, ale już...
Tu mnie dziwi to.
Co ci dziwi?
To, czemu autor... Ja chyba wiem, autor robił tą mapkę, tam pisało chyba wersję 1.4 i 1.3, tak?
No ale to jest taka wersja mapki, nie pod wersję Minecraftu taką, tylko taka jest...
Bo coś mi się zdaje, że tego szybkiego biegu nie powinno u nas być.
Nie, czemu?
Nie wiem.
Powinien być. Już rozwala, już rozwala. Haha, też mnie korciło, żeby to zniszczyć. O. Ty, no w sumie powiem ci tak. 15, mamy diamentów 15, więc po 5 w jednym chapterze, więc może to już po prostu koniec.
Tak, to będzie stary już koniec.
No, dobra.
Nie ma co. Jak jakiś widz znajdzie, prosimy o danie informacji pod moim komentarzem albo pod komentarzem Brema. I my się wszystkie...
Pod komentarzem, pod filmem Brema, bądź twoim filmem.
No.
<laughs> Dobra, no to gdzie ty jesteś?
Patrzę, jak tutaj to wygląda z góry teraz. Chodź, tepnij się do mnie.
Czekaj, czekaj. Cześć. Widzę cię, widzę cię.
To pustynne robi wrażenie, to lesiste też. Lesiste.
Lesiste.
Lesiste. Ty! Co tu jest?
Co?
Skrzynia!
Gdzie?
Bremu, patrz! Tu! Ale tu nie ma diamentu.
Debil. Przecież ja to już widziałem, kurwa. No. Dobra, to już chyba koniec, wiesz, mam 15 diamentów.
Dobra. Dobra.
Więc podzielimy to na dwie części po 20 minut. No i cóż. Gdzie ty jesteś?
Dziękujemy.
A to idę, lecę do ciebie, stój. Dziękujemy za obejrzenie.
Zapraszamy do kolejne nasze materiały, które pojawią się już niedawno, niedługo.
Niedawno. <laughs>
Bremu, nie widać ci twarzy. Zasłaniają ci buty. Masz buty na głowie. Zdejmij buty.
Aha.
Buty zdejmij.
Ale ja musiałem wtedy game moda wyłączyć.
Ja pierdzielę.
Dobra, więc no cóż, to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
No, trzymajcie się.